Cześć, witam ponownie na kanale Językowa T V. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, a dzisiaj omówię artykuł, który jakiś czas temu ukazał się na portalu Sky News, a dotyczy on tego, jak Wielka Brytania zezwoliła na pracę Polakom e, zaraz po przystąpieniu do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. No nie tylko Polakom, ale też obywatelom innych krajów e, nowo, przy, nowo przyjętych do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku. No i właśnie przeanalizuję ten artykuł nie tylko pod kątem merytorycznym, ale też pod kątem słownictwa, pewnych słów, znaczeń i też, i też przypomnę, że w tamtym czasie premierem Wielkiej Brytanii był Tony Blair, więc też jest opisane w tym artykule, jak były podejmowane decyzje, czy wpuścić osoby z nowo przyjętych krajów Unii, zezwolić im na pracę w Wielkiej Brytanii, czy też może nie. Właśnie o tym jest ten artykuł. Ten artykuł ze strony Sky News, także zapraszam. Więc zaczynamy. Więc tytuł: Tony Blair opened U K borders to East European migrants despite misgivings, a newly released files show. Czyli Tony Blair otworzył granice Wielkiej Brytanii na migrantów z Europy Wschodniej, mimo, mimo mm, obaw, można powiedzieć, tak, misgivings. Newly released files show ukazują, po-, pokazują to nowo ujawnione akta. No i dalej mamy The Blair government's open borders policy is seen as having caused a surge in net migration, contributing to an anti-E U sentiment by the time of the Brexit referendum. Czyli polityka rządu otwartych granic Tony'ego Blaira postrzega się ją jako, że, że spowodowała surge, czyli taki wzrost gwałtowny w migracji netto i contributing, czyli contribute to oznacza wnosić wkład w coś lub przyczyniać się w tym wypadku, przyczyniając się do anti-E U sentiment, czyli, czyli do takiego postrzegania Unii Europejskiej w negatywnym świetle do momentu właśnie tego referendum o Brexit, czyli w sensie, że w sensie, że te nastroje antyunijne narastały właśnie, czego kulminacją było, było to referendum o Brexit. Jedziemy dalej. Tony Blair's Labour government pushed on with plans to open the U K's borders to Eastern Europe despite mounting concerns from senior ministers, according to newly released official files. Czyli rząd Partii Pracy Tony'ego Blaira naciskał na to, znaczy chciał przepchnąć te plany otwarcia granic Wielkiej Brytanii na obywateli wschodniej Europy, despite mounting concerns, mimo mm, takich narastających obaw from senior, senior ministers, czyli y, ministrów takiego wyższego szczebla, according to newly released official files, czyli z, według tego, co tutaj mówią właśnie te y, oficjalne akta nowo, nowo, nowo wypuszczone.
The former Prime Minister relaxed immigration controls in two thousand four after eight mainly former Soviet states, including Poland, Lithuania and Hungary, joined the E U. Czyli były, były premier, former, były premier, relaxed immigration controls. Czyli tak poluzował tą politykę w tym, w tym kontekście imigracyjną w dwa tysiące czwartym roku, po tym jak osiem głównie krajów będącymi kiedyś w Związku Radzieckim, no Polska nie była, ale te inne, tak, włączając, czyli Polska, Litwa i Węgry, przyłączyły się do Unii Europejskiej. Papers given to the National Archives in London show then Deputy P M John Prescott and Foreign Secretary Jack Straw both urged delay to the policy, warning of a surge in immigration unless some restrictions were put in place. Czyli papers given to the National Archives, czyli takie dokumenty przekazane Krajowym Archiwom w Londynie, ukazują, że tutaj then, ukazują, że then Deputy P M John Prescott, czyli tam ówczesny zastępca ministr, ówczesny zastępca premiera John Prescott i sekretarz zagraniczny, sekretarz spraw zagranicznych Jack Straw, oboje, obaj nalegali na to, żeby opóźnić, urge, czyli nalegać, ponaglać, opóźnić tą politykę, wprowadzenie tej polityki, przestrzegając of a, of a surge, czyli tego, tego, przed tym nagłym wzrostem in immigration, tej imigracji, unless some restrictions were put in place, chyba że pewne ograniczenia zostaną wprowadzone. Czyli put in place, coś wprowadzić. But, but others, including then Home Secretary David Blunkett, argued that the economy needed the flexibility and productivity of migrant labor if it was to continue to prosper. Czyli inni, w tym sekretarz, no nie wiem co, jak, jak to w brytyjskim systemie jest tłumaczone, Home Secretary, ale ktoś, być może ktoś taki jak sekretarz stanu, David Blunkett, argued, podnosił, czy argue, podnosił argument albo argumentował, że that the economy, czyli że gospodarka potrzebuje flexibility and productivity, czyli tej uniwersalności i produkcyjności tych migrantów, właśnie tej pracy migrantów. If it was to continue to prosper, jeśli miałaby ta gospodarka prosperować, jeśli chcemy właśnie, żeby gospodarka prosperowała, tak wtedy mówiono, no to, to trzeba skorzystać z tej, z, po prostu z pracy imigrantów.
The records emerge as part of a yearly release of Cabinet Office files once they are twenty years old. Czyli te akta, te dokumenty emerge, pojawiły się, wynikły jako część tego corocznego wypuszczania, release, tak, release, wypuszczać, ujawniać też Cabinet Office Files, czyli, czyli dokumentów z tego biura rządowego, once they are twenty years old, gdy, gdy po ukończeniu, czyli po upływie, po tym, jak one mają już dwadzieścia lat, czyli po upływie dwudziestu lat. Czyli tu, czyli to, czyli to ta część dotycząca imigracji i dalej artykuł opisuje jeszcze inne kwestie, niezwiązane już tutaj właśnie z, z tą migracją z krajów Europy Wschodniej, więc to, to pominę i dalej tu przewinę, kontynuując kwestię imigracji z tamtego czasu. Calls for Open Borders Rethink. Calls for Open Borders Rethink, czyli wezwanie do zastanowienia się ponownego nad otwarciem granic. The Blair government's open border policy is seen as having helped fuel anti-E U sentiment by the time of the Brexit referendum in twenty sixteen. Czyli że polityka rządu Blaira, polityka otwartych granic is seen, czyli postrzegana jest jako taka, że having helped, że pomogła tak jakby podsycić. Fuel, fuel oznacza paliwo, ale w tym kontekście tak jakby wzniecać, podsycić anti-E U sentiment, czyli takie nastroje antyunijne właśnie do momentu, aż do momentu tego referendum o Brexit w dwa tysiące szesnastym roku. There was a major increase in immigration in the years that followed, with net migration rising to more than two hundred thousand two hundred thousand a year and cheaper foreign labor blamed for undercutting local workers. Czyli um, there was a major increase, czyli był znaczny wzrost in immigration, imigracji w latach, które nastąpiły potem, które nastąpiły potem, that followed, with net, net immigration rising to more than two hundred thousand a year, czyli z, z taką migracją netto liczącą, wzrastającą do ponad dwustu tysięcy osób rocznie and cheaper foreign labor, czyli tańsza siła robocza zagraniczna, taka siła robocza pracownicy zagraniczni, labor, czyli praca, siła robocza, labor, czyli praca, siła robocza, blame for undercutting local workers. I o, blame for, czyli obwiniani za to, że, obwinianych za to, że tak jakby podkopują tych e, lokalnych pracowników, w sensie no, no po prostu pogarszają ich sytuację i też podbierają im pracę w tym kontekście, undercutting. In twenty thirteen, Mister Straw admitted that the failure to put in place any transitional controls As nearly all other E U nations had done, had been a spectacular mistake which had far-reaching consequences. Czyli w dwa tysiące trzynastym pan Straw um, przyznał, że the failure, czyli failure może oznaczać porażkę, ale też w tym wypadku brak czegoś albo zaniechanie czegoś, to put in place, zaniechanie wprowadzenia e, transitional controls, czyli takich, e, czyli takich procedur przejściowych lub też ograniczeń w tym, w tym kontekście, as nearly all other E U nations have done, czyli takie, które, które wprowadziły prawie wszystkie inne kraje Unii Europejskiej. Tutaj nations mamy w znaczeniu nie, że narody, ale jako kraj, E U nations, kraje Unii Europejskiej. Had been a spectacular mistake which had far-reaching consequences. Czyli to był taki spektakularny błąd, w sensie taki ogromny, duży błąd, który miał daleko idące konsekwencje, daleko sięgające, far-reaching. According to the cabinet papers, the Home Office had predicted the impact of allowing unrestricted access to the U K job mar- jobs market for the new countries would be relatively limited. But within weeks, the numbers arriving were far outstripping previous estimates. Czyli zgodnie z tym, co gabinet, zgodnie z dokumentami z, z tego gabinetu, Home Office, czyli ta, ta, tam brytyjskie, tak jakby Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, had predicted, czyli przewidziało, że wpływ e, allowing unrestricted access, wpływ tego zezwolenia e, unrestricted, nieograniczonego dostępu do rynku pracy w Wielkiej Brytanii dla nowych krajów would be relatively limited, że będzie stosownie dosyć ograniczone, but within weeks the numbers arriving were far outstripping previous estimates. Ale w ciągu tygodni okazało się, że przybywało tak jakby do więcej osób i dużo więcej niż were far outstripping previous estimates, czyli dużo przekraczały znacznie outstripping, przekraczały znacznie w tym wypadku poprzednie e, szacunki, estimate, szacować, oszacowywać. Three months before the policy was due to be implemented, Mister Straw wrote to Mister Blair calling for a rethink, warning that other countries who we thought would be joining us have begun to pull away. Trzy miesiące przed tym, jak ta polityka miała być wprowadzona, would, was due to be implemented, wprowadzona, zaimplementowana, pan Straw napisał do pana Blaira, Straw napisał do Blaira i wezwał, żeby przemyśleć to, ostrzegając, że inne kraje, które Do, co do których spodziewano się, we thought would be joining us, które, do których się spodziewano, że też wprowadzą politykę otwartych granic w domyśle, have begun to peel away, czyli zaczęły się tak jakby wykruszać, czyli nie chciały postępować, postąpić tak jak Wielka Brytania, tylko zaczęły się wykruszać, peel away. France, Germany, Spain, Austria, Belgium, Finland, Greece and Luxembourg are all imposing transition periods of at least two years. Portugal is likely to follow suit, he wrote. Francja, Niemcy, Hiszpania, Austria, Belgia, Finlandia, Grecja i Luksemburg wszystkie are all imposing transition periods, czyli wszystkie wprowadzają, nakładają ten okres przejściowy, przynajmniej of at least two years, przynajmniej długości dwóch, trwające dwa lata. Portugal is likely to follow suit. Czyli Portugalia najprawdopodobniej is likely to, najprawdopodobniej, prawdopodobnie follow suit, czyli follow suit, czyli tak jakby podążać za tym samym schematem. He wrote, napisał. Italy is undecided. Sweden, Netherlands and Denmark, and Denmark, who were with us, have all announced the introduction of work and or residence permits for those wishing to avail themselves of the concession. Italy is undecided, Włochy nie są zdecydowane, Szwecja, Holandia i Dania, who were with us, które były z nami, wszystkie ogłosiły, all announced the introduction of work and or residence permits, wprowadzenie e, pozwoleń na pracę lub na osiedlanie się, residence permits, dla tych, którzy tak jakby wishing, chcą to avail, skorzystać z, z of the concession. Concession w tym oznacza ustępstwo, czyli w, ustępstwo w sensie w tym kontekście, no to pozwolenie na, na ustępstwo w tym kontekście oznacza po prostu, że te kraje pozwoliły tym osobom tam przybyć, pracować i się osiedlać. He was backed by Mister Prescott, who said he was extremely concerned about the pressures on social housing from a sudden influx of new migrants. Czyli he was backed, był wspier- back somebody oznacza wspierać kogoś w tym wypadku. He was backed by Mister Prescott, przez pana Prescotta, który powiedział, że bo był extremely concerned, niezwykle zaniepokojony about the pressures, odnośnie tego, tej presji na e, mieszkalnictwo socjalne z powodu a sudden influx, e, takiego nagłego napływu nowych migrantów. However, Mister Blunkett, uh, backed by Work and Pensions Secretary Andrew Smith and the Treasury, insisted they should stick with the plan on economic grounds. Jednakże pan Blunkett, backed by Work and Pensions, czyli wspierany, popierany przez e, sekretarza do spraw e, pracy I rent, emerytur Andrew Smitha and the Treasury i skarb, i skarb państwa insisted they should stick, na, insist, nalegać, czyli nalegał, żeby powinni trzymać się, should stick with the planu, e, trzymać planu e, na bazie tych, na podstawie, e, biorąc pod uwagę te e, przesłanki ekonomiczne, gospodarcze w tym wypadku, economic grounds. He said that they would be tightening the regulations to stop migrants traveling to the U K simply to claim benefits, but rejected calls for a work permit scheme as not only expensive and bureaucratic, but I believe ineffective. E, powiedział, że e, będzie e, raczej by zacieśniał regula- regulacje, czyli tak jakby mm, sprawiał, żeby one były bardziej ściślejsze, bardziej surowsze, aby zapobiec migrant, podróżowaniu migrantów, przyjeżdżaniu, aby zapobiec temu, żeby migranci, żeby migranci nie przyjeżdżali do Wielkiej Brytanii tylko żeby zgłosić się po zasiłki, to claim benefits, but rejected calls for work permit for a work permit scheme, ale odrzucił, reject, odrzucić wezwania dotyczące, apele też dotyczące wprowadzenia tego programu pozwoleń na pracę, as not only expensive and bureaucratic, but I believe ineffective. Że nie tylko według jego one były drogie do wprowadzenia i, i stanowiły biurokrację, ale też uważał, że były nieefektywne, ineffective. Mister Blair appeared to also express doubts, questioning whether tougher benefit rules on their own would be enough. Blair e, wyglądał, e, wyglądało na to, że Blair mm, również wyrażał obawy, express doubts, e, e, questioning whether tougher, tougher, czyli kwestionując to, czy te tougher, czyli takie mocniejsze zasady dotyczące zasiłków, będą wystarczające. Are we sure this does the trick? I don't want to have to return to it. No, czy jesteśmy pewni, że to załatwi robotę? Nie, nie chcę do tego już wracać. He said in a written, handwritten note. Bo no, napisał to w notatce takiej napisanej ręcznie. I'm not sure we shouldn't have a work permits uh, approach also. Why not? It gives us an extra string to our bow. I'm not sure we shouldn't have a work permits approach also. Nie jestem pewny, czy powinniśmy też mieć takie podejście, czy też powinniśmy stosować podejście obejmujące te zezwolenia na pracę. Why, why not? Pytanie, dlaczego nie? To nam da tak ekstra, dodatkowy, tak jakby stronę w łuku. To jest taka przenośna, czyli to nam da taki dodatkowy jakby element, no w tym wypadku kontroli.
Albo to nas w pewnym sensie wzmocni w tym, w tym obszarze. Mister Blair also stressed the need to send out a deterrent message about benefits, writing in a note, "We must do the toughest package on benefits possible and announce this, plus power to revoke visa plan and messages message, message to Romas." Mister Blair also stressed the need to send out a deterrent message about benefits, writing in a note, "We must do the toughest package on benefits possible and announce this, plus power to revoke visa plan and message to Romas." Czyli, czyli Tony Blair e, również zaakcentował, e, że potrzebę wysłania takiej wiadomości, komunikatu takiego trochę odstraszającego, e, od zniechęcającego, dotyczącego zasiłków. Writing in a note, czyli pisząc w notatce, musimy stworzyć taki jak najbardziej wymagający pakiet dotyczący zasiłków i, i go ogłosić. I też mieć taką możliwość, żeby to revoke visa plan, czyli odwołać lub unieważnić plan wizowy i też wiadomość i przekazać komunikat, komunikat do Romów, dotyczący Romów w tym wypadku.